Zaraz, no, widzowie, witam wszystkich. Zaraz będziemy dalej nagrywać odcinek, ja tylko zrobię na chwilę cięcie. A więc dobrze, widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku. Dziś sobie zobaczymy, co twórcy Jailbreaka dzisiaj, czy tam wczoraj opublikowali na swoim Twitterze. Dobra, już tu widać, że coś update news. Dobra, wiadomo, co ja robię. Kopiuję. No i włączam sobie tłumacza. Dobra. Google tłumacz. Angielski. Teraz zacząć hashtag jailbreak, nowości dotyczące aktualizacji. Ogień śledzący. Ogień to szybki pojazd policyjny w przystępnej cenie. Wyposażony w światła surround. Znajdziesz ten pojazd na wszystkich posterunkach policji w naszej nadchodzącej aktualizacji. Detektyw kobieta pojazd ze skrzyni ujawni jeszcze w tym tygodniu. To była najnowsza wiadomość od Badimo, od twórców Jailbreaka, a zaraz wrócę. Dobrze, już jestem. Ja tutaj tylko banuję osoby z mojego serwera, zdrowie Pawła. Powód jest pisanie złych rzeczy na czacie z serwera, na które można napisać do mnie na priv i ja to naprawię do jutra. No i po sprawie.
Ale dobra, my wracamy do odcinka. A więc dobrze, jeśli chodzi o źródła, z których dzisiaj korzystałem, macie je wszystkie w opisie. Się więc dobra widzowie, my się widzimy jutro na odcinku albo pojutrze. To zależy, czy nagram jeszcze jutro odcinek. To jeszcze jedynie wam powiem, że no po prostu wszystkie linki, z których czerpałem wszystkie rzeczy w tym odcinku, wcześniej będą dostępne na moim Discordzie, więc wbijajcie na mojego Discorda, jeśli chcecie sami sobie to przeczytać. A więc dobra widzowie, my się widzimy już jutro, więc pa!